Masz jakieś plany na niedzielę?
No, nie wiem, pewnie jakiś mecz obejrzę. E, no, takie różne, no, ciekawe, a ty?
No ja nie mam, a masz jakieś inne?
No, nie wiem, taki klasowy kujon mnie wkurza, wiesz. No, nie wiem, no.
Masz ochotę coś z nim zrobić?
Nie wiem, możemy go tam pobić coś, co, co, co wolisz, nie?
No dobra, dobry pomysł.
Dobra. To dobrze, chodź.
No to chodź.
Witam na lekcji W F u. Zacznijmy od rozgrzewki, trzy kółka wokół sali.
Trenerze Kusy nie ćwiczy.
Proszę pana, proszę odłożyć książki. Za to należy się jedynka i uwaga do dziennika. I czterdzieści brzuszków proszę zrobić.
<laughs> Zobacz, jak on robi.
Widzisz, jaki lamus w ogóle, nawet brzuszków nie umie zrobić, no, no widzisz, no w ogóle.
Jest. No widzę. Skandal.
No, skandal po prostu, tak się nie da.
Proszę. Dzień dobry, panie dyrektorze. Dzień dobry. Tam się przezywają, musieli przezywa Kusyka.
Dobrze, to już idę.
E, słuchaj, jutro jest niedziela, nareszcie dzień wolny. E, ja sobie gram w FIFA, nie wiem.
Może zagramy razem.
No, dobry pomysł, możemy zagrać razem.
No dobra.
Ej, dyrektor idzie.
Uuu, ktoś chyba ma kłopoty.
Dyrektorze, tam jest.
Ty to Musialik?
E, ja jestem księdzem, panie dyrektorze.
Dlaczego śmiasz się z Kuby Kusyka?
Bo nie umie robić brzuszków i nie ćwiczy na W F. Poza tym...
To, to nie jest powód, żeby się śmiać z Kuby Kusyka. Będziesz musiał napisać wypracowanie na poniedziałek z polskiego.
Dobrze, panie dyrektorze. A mogę na jakąś środę czy coś?
Nie.
Szkoda. Dziękuję.
Dobra, no to sobie nie wyobrażam.
Szkoda, szkoda. Mogę to.